Początki.
Nie mogłam wtedy zdecydować, co o tobie myśleć.
Teraz już wiesz?
Nie sprowokujesz mnie do łzawych wyznań.
Nie byłyby łzawe. Znam cię.
To, co myślę o tobie teraz, nie ma znaczenia. Jutro będziemy już gdzie indziej. Zacznijmy wszystko od nowa. Zapytaj mnie wtedy.
Już nie mogę się doczekać. Arizono, nadchodzimy.
Popatrz tylko na to miasto. Gdzieś tam sukinsyny z Arasaki próbują zrozumieć, czemu stracili wszystko. W końcu zrozumieją. Ale nas już tu nie będzie, co?
Powinienem zrobić to dawno temu. Spojrzeć na to miasto z dystansu.
Miasto marzeń. Chętnie urwałabym jaja komuś, kto to wymyślił.
Panam, wiesz, o tym wszystkim w Mikoshi. Cieszę się, że dotarliśmy tu razem. I razem stąd wyjedziemy.
Pożegnaj się z Night City. Już go nie zobaczymy.
Im szybciej zapomnę o Night City, tym lepiej.
To miasto jest niezłe w składaniu fałszywych obietnic, co?
Mhm. Masz szczęście, jeśli zorientujesz się, zanim stracisz wszystko.
No to może znikniemy stąd, zanim będzie za późno?
Tak właśnie będzie. Czas odrobić straty.
Kurwa, Wi, znowu krwawisz.
Nie przejmuj się tym. Wiesz, jak jest. Co z naszym planem?
Wszystko ustalone. Za chwilę spotykamy się z naszymi, zgarniamy sprzęt i jedziemy. To będzie przejebanie trudna akcja, ale jak nic się nie spierdoli, za kilka godzin przekroczymy granicę.
Wynośmy się stąd.
Jasne. Ale Wi, spójrz na to miasto ostatni raz. Gdybyś tego potrzebował, zaczekam w samochodzie.